Mieszkam nad morzem i tworzę rzeczywistość na miarę potrzeb i możliwości. Wszystko to na fali prawdziwej miłości. Zobaczcie, jakie dziś spokojne morze. I tutaj cień. <laughs> Każdy ma swój cień. Raz mały jest, raz duży. Jak zdasz sobie z tego sprawę, więcej się już nie wkurzysz, że życie to czasem ból, to żal, często cierpienie, bo raz stoisz w swoim blasku, a inny raz w cudzym cieniu lub w cieniu swych wad i słabości, w całej swej niedoskonałości. Lecz gdy słońce na nowo cię oświeci, miłość ponownie się wznieci. Pa!